Witam Państwa w tym nowo rozpoczętym roku 2025. Na starcie wszystkiego dobrego w nowym roku. A dzisiaj wracamy do Supra, skąd rozpoczęliśmy tamten sezon na początku tamtego roku. Także tutaj byliśmy. No troszeczkę się zmienił od tamtej pory. Miał piękny remont wizualny, ten kombajn przeszedł. No i dzisiaj sobie rozliczenie zrobimy. Rozliczenie sobie zrobimy. Dużo pytań dostałem o to, ile wyszedł taki remont Supra kapitalny. No bo przypomnijmy, tak jak w tamtym roku był remont wizualny, tak wcześniej był remont kapitalny, mechaniczny. Także dzisiaj sobie sprawdzimy, ile to wszystko mnie kosztowało, ile to zajęło i czy się opłacało. Także zapraszam do oglądania. Także w moim pięknym bajzlu tutaj, w którym pilnuję Zetorek, mamy księgę wieczystą. No i tu mam wszystko rozpisane. No i pamiętajcie też, że to nie jest tam do ostatniej złotówki rozliczone. To jest tak z tych takich największych remontów spisane. Główne punkty mam tam spisane. Głównie tam jest rozpisane to na części przeglądowe. No i także są te podpunkty napisane, ile jaka dana część kosztowała, ale no wiadomo, z tych głównych rzeczy, no bo tak jak ostatnio, kiedyś stawiałem już takie podsumowanie na TikToku, no i były tam właśnie takie pytania, że malowanie tak tanio kosztowało. Malowanie kosztowało tak tanio, bo policzyłem tylko farbę, nie liczyłem tych wszystkich krążków do drapania tej starej powłoki, tych szczotek, no bo tego, no po co mam to liczyć, takie rzeczy, nie? Także liczyłem te jakby te najważniejsze punkty takie, więc tutaj nie jest do ostatniej złotówki to wszystko rozliczone. No i mam nadzieję, że wszystko dobrze mam spisane i zapamiętane, także dzisiaj zobaczymy, jak to sobie wyszło. I pamiętajcie, że to nie jest do ostatniej złotówki, no ale z grubsza się dowiemy, ile kosztuje taki remont w przypadku moim, bo wiadomo, każdy inaczej robi. Ostatnio oglądałem z roku 2013 kapitalny remont Bizona. Bardzo piękny film, bardzo mi się podobał. No i tam autor napisał, że 10 tysięcy plus kabina 5 tysięcy go wyszło. Wiadomo też, że to były inne pieniądze. No i każdy inaczej robi, także zobaczymy, jak mi to wyszło. Oprócz jeszcze rozliczenia skupimy się tam na paru punktach takich najważniejszych. Na przykład tabliczka jest ciekawym tematem w tym kombajnie, bo jak wiadomo było, bądź nie wiadomo było, bo nie wszyscy wiedzą. Remont ogólnie był pokazywany na TikToku, ten wizualny. Tak ogólnie jeszcze go nie nagrywałem, ale jeszcze będzie relacja z całego. Jak wyjedziemy na wiosnę sobie przed wiatę, to wtedy obejrzymy, jak on naprawdę wygląda po tym remoncie. Też nie wszystko jest dokończone, bo pamiętajcie też, że no, ja mam gospodarkę, także nie mogę siedzieć cały czas przy kombajnie, także trzeba chodzić do pracy, także nie cały czas, bo ktoś może powiedzieć, że o 4 lata go odbudował, to tam partacz tyle czasu, no ale wiadomo, też są inne rzeczy, także w tym roku sianokosy były, wszystko to wszystko się przeciągało, no ale wizualnie się udało go odratować, także skupimy się jeszcze na paru elementach. Jeśli chodzi o tabliczkę, to właśnie wracając do niej, tabliczka była tutaj z roku 84, gdzie kombajn był na pewno z 82. Sprawdziłem także numery na ramie.
Są tam te numery, ale już tam nie będziemy się pakować. Tam był numer 37160 chyba drugi. No na tabliczce w ogóle był z innego kombajnu była przybita tabliczka jemu. No a ja sam chciałem go tak trochę wzorować na rok 88, dlatego jest namiotowo pomalowany ten kombajn. Także tu widzicie te wgięcia. No to wiadomo, już blachy stare, no ale jakbym miał się bawić jeszcze w prostowanie blach, no to musiał go całego rozłożyć. A w końcu by wyszło tak, że mnie zdążył na żniwa i by musiał ktoś mi inny znowu ściąć, także ciekawie. Także jeśli chodzi o tabliczkę, tabliczka jest także nowa, ale kiedyś zadałem pytanie właśnie na TikToku, czy robimy tabliczkę na rok 88, 82, bo na 84 na pewno nie wchodzi w grę, bo ona w ogóle nie ma tu żadnego odzwierciedlenia w tym kombajnie, tylko ktoś sobie ją tam kiedyś przybił, odmłodził kombajn. No i do tego doszedłem, że stwierdziłem, że kupię tabliczkę nową. A jak wygląda ta nowa tabliczka? To jest tabliczka niestety nieudana, bo tutaj się nie dogadałem zbytnio z firmą, ale dzięki tej firmie napisałem, jaki jest problem. To też to była trochę moja wina, bo chyba tam coś jakoś to była połowiczna nasza wina, ale dzięki tutaj firmie za taką tabliczkę stówkę dałem sobie. To jest wszystko wygrawerowane, to jest metal, to nie jest żadna naklejka. No i się dogadaliśmy, wysłali mi drugą poprawioną, także dziękuję ślicznie tej firmie, nie będę podawał jakiej firmie, ale możecie sobie znaleźć to po prostu na internecie, wpisując tabliczki do Supra. Tak wygląda nowa tabliczka. Jest to symbol wyrobu, ostrości nie chcę złapać. Dobra, ja po prostu wam przeczytam. Jest to symbol wyrobu Super Z056, no bo nie możemy określić, jaka to jest wersja, bo tutaj przerabiałem tak, tutaj było tak i to tak jest pomieszane, więc stwierdziłem, że nie będę tego podawał. Dalej mamy rok budowy 82, tak jak to ten kombajn powstał w roku 82. Także mamy dalej rok odbudowy 2024, kiedy to już ten generalny remont się skończy. Jeszcze parę poprawek będzie, ale to już taki, naprawdę ten kombajn już można fajnie się pobawić, bo on już jest praktycznie w większości wymieniony. Także rok odbudowy 24, wtedy przyjmijmy, że się skończył ten remont. Jakieś tam poprawki będą jeszcze trwały. Ciężar netto wzięliśmy sobie 7200, wykupiony za 7,5 tysiąca, no bo ceny nie podajemy z fabryki, bo nie wiadomo jaka była na tym kombajnie, także ja go kupiłem za 7,5. No i dopuszczalne naciski na oś przednią, tylną i także producent fabryka maszyn żniwnych, odbudowany przez rolnicy z Kujawskiej Dzielnicy, także przez nas. Jeśli chodzi o ciężar, bo mogą być też takie pytania, to ciężar, jak się teraz nie mylę, nie chcę mi się już tego sprawdzać, ale te stare Supry chyba ważyły 7700, tak, coś takiego, a te nowsze ważyły 7200, także no ja już wziąłem ten ciężar z tych nowszych Suprów, dlatego że no taki był mój zamysł, że po prostu chcę go trochę tam jakby no przebudować na ten rok młodszy kombajnu, bo on miał tutaj już tą kabinę taką fajną nowego typu, gdzie udało mi się ten daszek pozyskać, także Był już miodowy, także trochę ten kombajn zmieniłem rocznie, ale on jeszcze tam parę przeróbek powinien mieć. Zobaczymy, czy mi się to uda zrobić, bo to jest naprawdę bardzo czasochłonne. Jeśli będzie na to czas, to na pewno coś takiego jeszcze zrobimy. Także chciałem, żeby jeszcze była sieczkarnia, ale o tym po kolei. Najlepiej zasiądźmy sobie w kabinie. Mam nadzieję, że będzie tutaj dobrze wszystko słychać. Proszę bardzo. Też parę zmian tutaj przeszło. O, na rok. Tutaj 88 przemalowałem także taki kokpit, także takie małe szczególiki. No niewykończona jeszcze jest ta kabina, ale to wszystko kwestia czasu. Czasu, najważniejsze. Mam tutaj kajet spisany wczoraj. Także wydaje mi się, że możemy sobie najlepiej chyba koło tej elektry stanąć i przeczytać wszystkie bóle, jakie go męczyły po zakupie tego kombajnu. Także rok 2020, kiedy miało miejsce zakup właśnie tego kombajnu, był to dokładnie maj i zakupiliśmy ten kombajn za 7,5 koła. Tysięcy, nie za tyle kół, za 7,5 koła. <laughs> Także za taką kwotę do nas przyjechał, był no w takim podeszłym już stanie, <laughs> można powiedzieć. Także tak wyglądał wtedy ten kombajn, tak się właśnie prezentuje. No i pierwsze rzeczy, jakie zrobiliśmy, wiadomo tutaj wszystko, pamiętajcie, że to jest ujęte tak jakby w ogóle, tylko najważniejsze rzeczy podaję, no bo nie będę podawał, że łożysko tu było wymienione, łożysko tam było wymienione, było praktycznie wszystkie łożyska wymienione, bo kiedyś właśnie tego nie dodałem i ktoś myślał, że o, najważniejsze to się łożyska wymienia i paski, a nie tam takie i takie rzeczy. No takie rzeczy są, wiadomo, że to jest podstawa, także to wymieniliśmy i weźcie to pod uwagę. No i pierwsze zakupy, no to były barierki i daszek. Bardzo ważna rzecz, ponieważ miał taką jedną tylko rureczkę, ale ona była bardzo niebezpieczna, także żeby nie skończyć kiedyś przypadkiem w headerze, zainwestowaliśmy właśnie w barierki, w daszek i w pierwszy sezon ten kombajn przejeździł właśnie na barierkach i daszku. Kabina się pojawiła dopiero później. On ogólnie chyba fabrycznie miał tą kabinę, ale chyba została zdjęta w trakcie tam użytkowania kiedyś. Czy się nie mieścił gdzieś tam pod dach, czy coś, nie wiem. No i wiadomo, no to takie rzeczy sobie na później zostawmy. Tylna osłona wytrząsaczy, to 1000 zł nas kosztowała wtedy. Paski, uszczelnienie tam chłodzenia, hebel, no to takie było ponad 600, koło 700 zł. No naklejki, bo w ogóle żadnej naklejki nie miał, to dziadek jak przyjechał, to się mnie pytał, czy to polska maszyna, no wiadomo, dziadek starszy, no to wiadomo, że nie będzie wiedział. Tak, to polska maszyna, dostała naklejki za 60 zł. Wtedy pierwsze lepsze wziąłem. Także dalej to były filtry, dziób, siłowniki, jakieś czujniki, temperatury, o to ważne. Koło kupiliśmy, chyba prawe wtedy, to nas 1000 zł kosztowało. Spawanie felg także miało miejsce, ale to nie wiem ile to kosztowało. Dętka chyba 300 wtedy jeszcze chodziła. Także tutaj 7600 zostało wydane w pierwszym sezonie, czyli mamy 7,5 koła w 2020 roku wydanym. Jeszcze 7600 doszło po pierwszym przeglądzie właśnie tego kombajnu. Jeśli chodzi o olej i filtry, to była hydraulika, bo jeszcze wtedy zostawiliśmy tam ten olej w silniku, tak, on jeszcze jeden sezon przejeździł. No i tutaj możemy się zatrzymać na chwilę, jeśli chodzi o te części, bo też dużo ludzi mi pisało, że o, nowe części sobie to zaraz będę do wywalenia. No właśnie, my tak robiliśmy, żeby te stare części zostawić, jakoś tam zreanimować je i żeby one dalej jeździły, bo miałem taką sytuację na przykład z pompką zasilającą, że ją wziąłem i ona nawet raz kombajn na niej nie zapalił, nie? Także no, się okazało później, że ta stara pompka jednak zaczęła działać, także ona jeździ dalej tutaj, nie? A nową pompkę oddaliśmy, bo ona się popsuła, zanim dojechała do kombajnu, także staraliśmy się albo rzeczy z odzysku, z maszyn, z kombajnów Bizon właśnie pozyskiwać jakieś tam, jak to się mówi, trupiarni, albo reanimować to. Tak na przykład na wytrząsaczach łożyska niektóre już miały problem z kręceniem się, ale my je przesmarowaliśmy i jeżdżą do teraz, także i one jeżdżą drugi sezon, także, a te nowe, wiadomo jakie jest nowe. Jak się trafi, to się trafi, ale zazwyczaj to są już słabej jakości części. Trochę żałowałem, że nie robiłem żadnego filmu głównego z tego remontu, ale zrobimy oględziny, może coś tam się zlepi też ze zdjęć, jak to się kiedyś takie filmy robiły na YouTubie. Zobaczymy, zobaczymy. Ale było mega pracy, już miałem dość w ogóle tej samej pracy, a to dopiero nagrywania. Także mamy dalej. Dalej może przejdźmy sobie już po prostu do roku 2021, kiedy postanowiliśmy zmienić olej i nam się silnik rozszczelnił i przedmuchu dostał. <laughs> Także taka to była historia. Nowy header, główny zakup w tym roku. 2000 kosztował. Wtedy to był header nowego typu. To był rocznik 89. Także odmłodzenie chociaż headera. No ale tak brzydko było, kurde, bo ten header czerwony. Kombajn żółty, czy jaki tam. <laughs> No i czerwony header, no nie pasowało, to nie pasowało, nie podobało mi się to, no ale cięło. Najważniejsze, że to cięło. Zapasowa gardziel, którą mam. Jakby ktoś chciał, to mogę sprzedać, bo miałem przeróbkę robić, ale tak widzę, że to jest po moim czasie, to raczej to chyba nie będzie możliwa rzecz. Także rocznik 89 tej gardzieli. Podajnika pochyłego, którego mieliśmy właśnie zamontować, ale nam nie pasowało coś na tych uchwytach, zmieniliśmy uchwyty, to potem coś tam, już nie pamiętam, to już było 3 lata temu, coś tam nam wadziło właśnie, żeby to zapiąć. Także jakby ktoś chciał, to mogę sprzedać. Siłowniki ze sprężynami także mogę sprzedać, są w garażu, to jest także od tego nowego typu, od tej gardzieli, 89 rok. Blachy na chłodnicę, które zakupiłem w zimę, bo nie chciało mi się już wychodzić, tą szczotką machać po owsie, bo owsa mamy dość sporo. I cały czas się brudziły te blachy, także po tym jak ręką odjął, jakby ktoś się zastanawiał, to polecam te blachy. 400 kosztowały. Teraz chyba trochę droższe, bo to 3 lata temu było. No i filtry, paski, wały, także tu się znalazły oleje. Kabina za 2000, to jeszcze pamiętam, poszedłem specjalnie do lasu, do pracy, żeby na tą kabinę zarobić. Po miesiącu miałem zarobione swoje 2000, które oddałem na tą kabinę. Założyłem także tą kabinę, ona była starego typu, teraz ją trochę odmłodziliśmy. Podajnik kłosowy, chyba tak z 800 zł wtedy kosztował, tak obstawiam. No nie pamiętam, bo ja teraz sprawdzałem te ceny. Wtedy mogło to tyle kosztować. No i w roku 21 wyszło 6,5 koła. Także 6,5 koła wypada znowu z naszego portfela. No i nie przedłużając, może przejdźmy sobie do roku 22, kiedy siadł silnik, zmęczył się totalnie, bo myśleliśmy, że przechodzi, a on sobie nie przechodził. Olej się puścił. Przedmuchu dostał naprawdę konkretnego z odmy, to tak waliło, że dostał drugi wydech z odmy. <laughs> Ale wydaliśmy wtedy na to klejenie chłodnicy było i takie poboczne tematy. To ogólnie wyszło 1700 zł. Wiem, że jeszcze za fotel dałem 300, bo tamten to tak mnie straszył. Jak siadałem, to takie dźwięki wydawał, że nie wiedziałem, czy się kombajn już z tyłu rozpiął na trzy części, czy to fotel tak właśnie krzyczał na mnie, no ale wykupiłem sobie nowy fotel i teraz można... On nie jest tak zapadnięty, także można sobie na siedząco wychylać i widać ładnie, co się dzieje w headerze. 2023 to jest remont silnika. Góra została tylko zrobiona bez szlifu wału, co żałuję naprawdę. 6000 zł po znajomości zrobiliśmy cyk cyk silnik, no i chodzi ładnie. Wytrząsacze chyba były kupione wtedy 3 albo 4. Jeśli 3 to cena z 1000 zł, a jeśli nie, to troszeczkę tam 1300, bo tam różnie kupowaliśmy. A to niektórzy po 250 sprzedają, a to niektórzy po 300. Także mniej więcej tyle wyszło, no 7000 za pierwszy rok. Nie przypominam sobie, żeby za 23 rok, nie przypominam sobie, żeby było coś tam jeszcze takiego wielkiego, co można było uwzględnić. Chyba nie ma. Także możemy sobie przejść do roku 24, ale zanim przejdziemy sobie do roku 24 ostatniego, kiedy miał miejsce remont ten wizualny, to jeszcze takie moje plany na ten kombajn. Fajnie jakbym znalazł jakiegoś elektryka, który by mi od nowa położył elektrykę w tym kombajnie. Przydałoby mi się, bo światła w tym roku to robiłem tylko tak, żeby w razie jakby tam mnie ciemność złapała, to żeby wrócić do domu, ale trzeba było światła wszystko podłączyć. Tutaj to normalnie otworzyliśmy tą kolumnę, to tam już po prostu Meksyk jest taki. Chciałbym wszystkie te światła właśnie uruchomić. No elektra działa, elektra się kręci, ale nie chciałbym, żeby coś jej się stało, bo trochę tam jest naprawdę Meksyk w tym wszystkim. No i chciałbym, żeby to naprawdę było ogarnięte. Może nawet w wózku te światła zrobić, żeby to było 100% już ogarnięte. Także pierwsza sprawa, położyć od nowa instalację, bo ta stara jakby zaczął podłączać tam do niej wszystko, to by się spaliła zaraz moment, bo jest w strasznym stanie. A jeszcze tu bym chciał jakiś wiatraczek sobie czy coś, przyda się zawsze, żeby tam przydmuchał trochę, bo gorąco jest w tej kabinie, także fajnie by było. Taki wiatraczek jeszcze sobie podłączyć, ale już nie ma do czego. Sygnał dźwiękowy także podłączyliśmy, ale on czasami się działa, czasami się nie działa. Także chciałbym, żeby ktoś mi to ogarnął. Jeśli ktoś umie takie rzeczy robić, to fajnie jakby do mnie się odezwał.
I taką po prostu rzecz trzeba będzie w tym roku na pewno zrobić. Na pewno byłoby trzeba jeszcze ogarnąć układ paliwowy, bo też na niektórych obrotach chodzi dziko ta Andoria, takie dziwne dawki dostaje. Też ten niebieski dym się pojawia. Też coś z tym jest nie tak, trzeba było to ogarnąć, ustawić. No i żeby on chodził normalnie, bo na tych niektórych obrotach to <laughs> chodzi to po prostu jak rechająca się locha po prostu. Także, no i jeszcze by można było tą hydraulikę trochę uszczelnić, to są trzy takie punkty ważne, a reszta to takie duperele są. Także to zostało, ale tej hydrauliki też się boję, no bo to wiadomo, to jest takie newralgiczne miejsce w tych bizonach. No i także na tej gardzieli właśnie lecił ładnie. No i tam szkoda tego lakieru nowego, żeby się nie zmazał zaraz po tym. No ale tak już na poważnie, to trzeba by było takie rzeczy ogarnąć jeszcze w nim. No ale my przejdźmy może teraz do roku 2024. Także rok 2024. Tutaj jest dużo więcej rozpisane, bo dużo więcej pamiętałem. Kapitalny remont wizualny. Proszę Państwa, w tym roku zakupiliśmy farbę i to też dzięki firmie Zenox ją tak naprawdę zakupiliśmy. Dostaliśmy dzięki firmie Zenox 20 litrów farby, rozpuszczalniki jakieś, co tam dalej było, utwardzacze, to było dzięki nim właśnie, 20 litrów farby wyszło na ten kombajn. Pytaliście się, jaki to jest kod lakieru, RAL 8001, jak dobrze pamiętam. Także wielkie podziękowania dla firmy Zenox, że pomogli mi w takim temacie, sami się do mnie odezwali, że mogą pomóc, także dziękuję ślicznie za tą pomoc. Nowy dach zakupiony, nowego typu, proszę bardzo, nowego typu dach zakupiony. Filtr, o tego filtra nie dodałem, on tam nie wiem ile, stówę kosztował. Nie pamiętam już. 700 zł kosztował mnie ten nowy dach. To jest unikat, kurde, żeby znaleźć taki dach. Mam stary dach na sprzedaż ogólnie, jakby ktoś chciał. Jest tam gdzieś pod wiatą do tej starej kabiny, także nowy dach się pojawił, jeszcze nie wykończony, tapicerki nie ma. Tu się tylko pojawiła, taka chwilowa, bo tak będę chyba robił na poważnie jeszcze tą tapicerkę. No i co było sprzęgło robione, w tym roku bardzo ważna rzecz, bo już skakał ten kombajn przy starcie, że myślałem, że się roztrząknie zaraz. Piastę wymieniliśmy w lewym kole, łożyska, pompa hydrauliczna była także zakupiona, 2,5 tysiąca ogólnie wyszło. Elektra nowego typu, bo to jest elektra nowego typu, nie jest to jakiś tam kogut dziki pobrany, to jest oryginalna elektra, także to była nadesłana przez pana Michaela z USA jako prezent na parapetówkę, otwarcie kombajnu, także dziękuję ślicznie dla Michaela, także tutaj mi paczkę jeszcze wysłał później, takich małych, ważnych rzeczy, jak no ważnych, takich wizualnych, małych szczególików, jak na przykład gałkę, czy kapselon na kierownicę, czy te światła. Już nie będę strzelał, jakie one miały oznaczenie, ale te boczne tutaj, które już prawie zacząłem montować. Także taką rzecz Michael mi nadesłał. Dziękuję ślicznie za tą paczkę, za tego koguta. Kogut ogólnie Michael zapewnia mnie, że kosztuje około 900 zł.
Sprawdzałem, stare kosztowały 750, coś takiego, to na pewno taką kwotę mógł uzyskać. Pięknie świeci ogólnie w nocy, no ale to zaprezentujemy, jak będziemy robić pokazówkę tego kombajnu już na wiosnę. Także 900 zł za koguta. Co tutaj dalej było? Prymitywne światła, tak to nazwałem, bo to było tam dwa światła świecą, a dwa światła były kupione, te tutaj, żeby po prostu miejsce jakby zająć na te światła, bo nie zdążyliśmy tego podłączyć wszystko. Dwa światła halogeny górne są na zjazd podłączone. Kurde, niewygodnie się to robi. Także te światła mnie kosztowały 150 zł, tapicerka 150 zł, oryginalne naklejki 65 zł i to są oryginały, podałem pani Ani rok produkcji i to też mi Michael polecił panią Anię, że ona robi takie naklejki, firma Vitex, jakoś tak, dam wam, poprawię tutaj na ekranie, jakbym się pomylił. 65 zł kosztowały oryginalne naklejki, podajecie tylko rok produkcji i naklejki pani Ania wysyła. Lusterka 150 zł. Taki system lusterek zastosowaliśmy w tym i taki uchwyt sam wygiąłem z tego, także fajnie widać, jest elegancko. Miałem dalej to zrobić, ale stwierdziłem, że mi gałęzie roztrząkną, to takie zrobiłem krótsze te lusterka i widać wszystko pięknie. Tabliczka kosztowała mnie 120 zł i to tak jak mówiłem, już dwa razy dostałem tabliczkę, raz pomyliliśmy się razem. No i za drugim razem już była to idealna tabliczka. Także ogólnie w tym roku wydałem ponad 7000 znowu na remont kombajnu. No i ogólnie ta kwota cała, zaraz wam powiem, ile wyszło ogólnie. Na pewno się jeszcze zmieni, bo a to chciałem, planuję sieczkarnię właśnie jakąś tutaj założyć do niego. Dużo rzeczy właśnie mi zostało z tego remontu. Tutaj jakieś wytrząsacze właśnie tam leżą. Tam koło jakieś jest właśnie zapasowe, dojazdowe w razie czego, ale <laughs> nie chciałbym na nim wracać, bo jest grozi eksplozją te koło po prostu. Także jeszcze jest trochę rzeczy do zrobienia. Tutaj jakieś osłony leżą do założenia, tam jest na gardziel, osłona gardziel w ogóle, jakby ktoś chciał naprawdę, to tą gardziel mogę sprzedać, bo tutaj nie wiem, czy ona będzie używana. Także bardzo dużo rzeczy zostały, jakieś tam wały od wytrząsaczy zostały. Mam tutaj pozapisywane praktycznie to wszystko, co zostało, bo kto ma bizona, ten wie, że jak ma się bizona, to części później wszędzie leżą. No i wymieniliśmy ogólnie wizerunkowo blachy, nagarniacza założyłem, targańca. W ogóle targańca to jest do wymiany, jeszcze muszę zamówić nową blachę, ale to się zbieram, bo będzie duże zamówienie. Osłony wialni się także pojawiły, lewa i prawa. Tą maskę tutaj, czy tam osłonę, jak zwał, tak zwał, także musiałem ją zakupić, bo jej tutaj nie było po prostu.
Kierownica z sypu także została nowa założona. Tamta już była naprawdę trachnięta ładnie. Nie wiem, czy o osłonach wytrząsaczy mówiłem, osłonie także została zrobiona, zamieniona na nową, bo tamta była trachnięta w jakiegoś słupa, bo była pogięta. No i jeszcze te osłony właśnie na chłodnicy zostały założone. Także mi teraz brakuje jeszcze chyba osłony na mechanizm od headera. Brakuje mi także założyć na gardziel osłonę. I coś mi jeszcze brakuje? Zaraz nie wiem, czy mi coś brakuje. Prawą maskę by można było wymienić, tą osłonę dużą, bo ona już sobie rdzewieje i by chciała być nowa. Także fajnie jakby ją wymienił. Także ciekawe jest to, mam nie tylko potwierdzenie, że ten kombajn był z 82 roku. Pierwsza rzecz to jest na silniku, wiadomo, silnik mógł być wymieniany. Druga sprawa to były numery tutaj na ośce, że ten kombajn miał numer 37, czyli pasuje do roku 82. No ale jeszcze oprócz tego to w takich miejscach jak na przykład tutaj, gdy drapałem lakier stary, to były stare napisy robione jeszcze szablonami, także przykładało się szablon i malowało się właśnie taki napis. Tutaj także o akumulatorze był napis spod szablonu. Tutaj nawet widzicie takie zmiany, jak w ogóle elektryka, patrzcie, leży tutaj, światło niepodłączone, tam tylko halogeny takie, ale tam też będą oryginalne halogeny, także będzie elegancko. Pałąki w ogóle wycięte miał ten kombajn, założyłem mu, znalazłem. Na rok 88 były skierowane właśnie w tą stronę, bo te starsze jakby te były takie odwrócone, że ten pałąk z tymi światłami był tutaj w dół, nie? A te nowsze miały tak do góry. No ale duży efekt też dała ten dach nowy, nowszego typu, zawsze mi się podobał. Śliczny był po prostu. No i sygnał dźwiękowy został też założony w miejscu przeznaczonym do tego. Mniej więcej chyba on tutaj chyba powinien być. Tak przynajmniej wyglądało to miejsce. No i te rozdzielacze, które przydałoby się właśnie uszczelnić, przynajmniej nie wymienić, tylko uszczelnić. Także tak się prezentował cały ten remont. Mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałem. Tak się teraz prezentuje kombajn. Przepaść właśnie jest wizerunkowa, jeśli chodzi o rozpoczęcie tamtego roku, kiedy także nagrywaliśmy z nim filmy. No ale o tym wszystkim to dowiecie się, jak wyjedziemy, jak on tutaj jest zmieniony, co zostało zmienione, co jeszcze będzie zmienione i jak to wszystko wyglądać będzie. Proszę bardzo, oryginalne naklejki. Wcześniej była gdzieś tu naklejona, tata se nakleił jak chciał, a tam. I tak to jest. O, iskrownik nowy się pojawił. Także tam faja od filtra, tam dalej została wymieniona. Także teraz, o, gaśnica, gaśnica, wszystko jest, kombajn jest gotowy.
Do cięcia cały czas. I teraz nie wiem, czy będzie miał jakieś tam większe remonty. Na pewno przegląd będzie miał, ale czy coś większego uda mi się zrobić w tym roku, bo mam naprawdę dużo ciekawych akcji na ten rok. Także oglądajcie. Zaczęliśmy od takiej akcji wyceny Bizona. Myślę, że ten rok będzie tak samo ekscytujący jak tamten. Także jeszcze do takich pobocznych kosztów, no trzeba na pewno dodać koszt budowy wiaty specjalnie do Bizona. Została ona w taki sposób tutaj zaprojektowana. Otwarta z obu stron. O, tutaj przyczepa pierwszego sortu stoi. Także trzeba dodać to do kosztów, ale nie wliczam to, nie będę tego tutaj wam omawiał. Tutaj jest zwykły dach, ale ma zacisz i całą stronę zabudowaną ma tutaj dzięki drugiej wiacie. Także tak to wygląda. Jeśli chodzi o właśnie koszt całej inwestycji remontu tego kombajnu, to wyszło 30 chyba 7 tysięcy około z zakupem i z remontem ten kombajn. I czy to jest dużo, czy mało za remont takiego kombajnu, to już zostawiam do waszej interpretacji. I czy było warto? No na pewno dla osób takich jak ja, które się zajmują tymi kombajnami, jest to rzecz bezcenna i nie przykładam jakoś tutaj wagi do tego, czy to było warto robić ten remont, czy nie warto. Ważne, że kombajn jest uratowany, bo miał iść na złom, zostać pocięty, no ale będzie ciął następne lata, jeśli mu nic się nie stanie takiego. Także dla mnie jest to rzecz bezcenna i czy mi się opłacało? Jak najbardziej się opłacało. Nie patrząc na cenę, jak najbardziej mi się opłacało. Teraz mam Supra i teraz chyba trzeba jakiegoś innego do kolekcji kupić. Chociaż zobaczymy, jak to będzie. Czyli tak jak mówiłem, 37 tysięcy. Wiadomo, że tam gdzieś jakieś ceny mogły mi uciec, gdzieś coś mogło mi spierdzielić, jak tam na przykład nie wiem, ile nas kosztował przegląd, remont alternatora w trakcie, jak się zepsuł nam w trakcie żniw. Tego nie policzyłem na przykład. Także parę tam jakichś rzeczy na pewno mi uciekło, więc nie zdziwię się, jakby ta cena była jeszcze delikatnie większa, no ale tego już nie sprawdzimy, trzeba by było każdą jedną złotóweczkę zapisywać, no ale nie o to tu chodzi. Mniej więcej taki pogląd, że mniej więcej tyle trzeba się przygotować w moim przypadku na taki remont. Wiadomo, nie liczyłem też jakby opłat za paliwa, bo trzeba było jeździć gdzieś po części, to też dojdzie swojej pracy, bo to było bardzo dużo pracy, także pracy osób, które mi tutaj pomagały. Ostatecznie zostaje 37 tysięcy, no ale wiadomo, że jakbym musiał jeszcze założyć tą sieczkarnię, parę innych remontów porobić, to jeszcze ta cena będzie troszeczkę wyższa, no ale miejmy nadzieję teraz, że kombajn będzie służył następne lata. No a ja co? Żegnam się z wami w tym pierwszym materiale w tym roku. Mamy już zaplanowane następne wyjazdy na kombajny, także mam nadzieję, że już niedługo się widzimy w specjalnych odcinkach. Mam nadzieję, że ten rok będzie równie udany co tamten. Także wszystkiego dobrego jeszcze raz i do następnego. Na razie wszystkim.